Po ponad dwóch latach zakończyła się konserwacja słynnego obrazu Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem w Muzeum Narodowym w Warszawie. Historia zna przypadki dzieł, które po pracach konserwatorskich zmieniły się nie do poznania.
Chwileczkę, to, to ile zostało mojej bitwy pod Grunwaldem w dzisiejszej bitwie pod Grunwaldem?
Drogi mistrzu Janie, jako główny konserwator Muzeum Narodowego w Warszawie, Dorota Ignatowicz-Woźniakowska, chcę zapewnić, że każdy milimetr tego obrazu, oryginału namalowanego przez mistrza, został przez nas zakonserwowany z naszą najlepszą wiedzą i doświadczeniem. To, co jest kreską, to jest interwencja konserwatorów. Fantastycznie to widać w miejscu sygnatury.
Uwaga, uwaga, wartości historyczne tego dzieła zostały podważone. Uznano, że tam jest wiele błędów natury właśnie faktograficznej i można, ani kostiumy się nie zgadzają, ani wydarzenia, przebieg wydarzeń.
Myślę, że ten obraz jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. A Matejko na pewno był wielkim geniuszem, skoro potrafił zagospodarować tak duży obraz w ten sposób i namalować coś tak wielkiego.
Podczas tej konserwacji zgłosił się tutaj do naszej sali matejkowskiej pan, który był świadkiem wykopywania wału z obrazami w Lublinie podczas, po drugiej wojnie światowej i opowiedział nam niezwykłą historię. Otóż jeden z uczestników wpadł do dołu, uderzył w ten wał i wał się zapadł. Także o tej historii, jak te uszkodzenia powstały długości siedemdziesięciu pięciu centymetrów z odgałęzieniami na czterdzieści centymetrów, dowiedzieliśmy się dopiero teraz. Prace były wykonywane w sali matejkowskiej. Myśmy mieli tutaj specjalnie wyrównaną podłogę w tym celu i do tego y, większość prac była wykonywana należąco. Konserwatorzy byli niejako zawieszeni nad obrazem na takich dwóch wielkich ruchomych podestach. Wykorzystaliśmy górną, oryginalną krawędź obrazu do wyreperowania brzegów obrazu i tu chcę powiedzieć, że nasz obraz w ten sposób zwiększył swoje wymiary i teraz oryginalnie ma czterdzieści dwa metry przecinek siedemdziesiątych metra kwadratowego, czyli blisko o jeden metr kwadratowy zwiększył swój wymiar.